Cześć! Dzisiaj chciałam powiedzieć kilka słów na temat problemu społecznego, jakim jest to, że nasze przetoki mogą czasami wyglądać dla niektórych dziwnie, niektórzy się ich wstydzą, niektórzy nie mogą wręcz na to patrzeć. A dlaczego chcę znowu o tym mówić? No bo wiadomo, ja już kiedyś na tym kanale w którymś z filmików wspominałam o tym, prosiłam Was, żebyście się nie wstydzili swojej przetoki, no bo ona jest jakby nieodłączną częścią dializ. I już teraz abstrahując od cewników, bo to jest zupełnie inny temat, skupmy się dzisiaj na tym. Dlaczego znowu przyszło mi to do głowy? No, taka śmieszna, prozaiczna wręcz sytuacja, bo czekaliśmy na swoją kolej tam w kolejce do lekarza, no i jest nowa pani na stacji dializ u nas i ona tak takim właśnie obrzydzeniem patrzyła na moją przetokę i miała takie pytanie do koleżanki, czy to tak zawsze wygląda. No i tam usłyszała w odpowiedzi, że no, u niektórych tak się robi. Prawdę usłyszała, że no jest możliwe, że są takie bulwy. I powiedziała, patrząc się na mnie z taką naprawdę dezaprobatą, z takim: Boże, to ja nie chcę mieć przetoki, fuj, nie mogłabym czegoś takiego mieć. No okej, pani była, znaczy jest starszą osobą i stwierdziłam, że nie ma sensu tłumaczyć, przekonywać, ale to nie jest jedyna taka reakcja. Niedawno byłam sobie zakupić pieczywo w mojej ulubionej piekarni, no i a że jest lato, więc zaczęły się krótkie rękawki i sobie myślę, no tak normalnie to tą przetokę staram się zakrywać, troszkę dłuższe coś ubierać, jak jest upał, ale to był taki chwilowy wyskok, więc nic by się jej nie stało. No i tak sobie poszłam. A pani do mnie powiedziała, że Boże, co pani ma na tej ręce? No to jej powiedziałam, przetokę do dializ. Ona, Boże, no po prostu no nie mogła zrozumieć, jak można coś takiego mieć, że ona by nie chciała. No, wiadomo, że my też nie chcemy, ale załamywanie się z powodu, że jest przetoka i że ona tak brzydko wygląda i jeżeli to jest jedyny argument po to, żeby mieć cewnik, to tylko dlatego, żeby brzydko nie wyglądała przetoka, słabo. Kumam ludzi, dla których cewnik po prostu jest lepszą opcją, bo są takie osoby, które potrafią o to zadbać i się nic nie dzieje. Natomiast no, To chyba nie to powinno być przyczyną do tego, żeby podjąć decyzję, czy chcemy mieć cewnik, czy chcemy mieć przetokę. To są zupełnie dwie różne rzeczy. Pamiętam też, że kiedyś jakoś jak zaczynałam przygodę z dializami, to koleżanka mi powiedziała, że no, bo widziała mój cewnik i mówi, ja widziałam tam gdzieś na jakimś koncercie, czy gdzieś ktoś tam w tłumie też miał takie wystające antenki i powiem Wam szczerze, że jestem przerażona, że ktoś z cewnikiem szedł w tłumie na jakimś koncercie i to było takie niezabezpieczone, że to tak mu dyndało. To trzeba zabezpieczyć, jak samo jak przetokę trzeba chować. I też nie mam na myśli tutaj chowania ze względu na to, jak to wygląda, tylko ze względu na to, żeby jej ani nie przeziębić, ani jej nie przegrzać. No i co? I to, że się wstydzimy tego, jak wyglądamy. Ja się jeszcze do niedawna wstydziłam tego, że jestem osobą otyłą. Teraz raz, że próbuję schudnąć, ale to nie jest na tej zasadzie, że chcę schudnąć, to będę piękna, bo <laughs> to nie o to chodzi. Jakby Wam to najprościej wytłumaczyć, no po prostu dla mnie to jest coś no nieodłącznego. Ja to akceptuję i nie mam takiego czegoś, że się wstydzę i nigdy nie miałam, bo to jest moje życie. Od tego zależy to, czy będę żyć, czy nie. I sobie pomyślałam, że wymyślę sobie takie odzywki, że, wiecie, riposty na tego typu teksty. I sobie tak pomyślałam, że pewnie i tak w momencie, w którym to słyszę, takie słowa, to i tak z moim ADHD nie pomyślę o tym, co zaplanowałam odpowiedzieć i odpowiem cokolwiek, więc to się nie sprawdzi w moim wypadku. Ale mam pytanie do Was. Mam nadzieję, że mi odpowiecie czy w komentarzach, czy tam w prywatnych wiadomościach, bo piszecie do mnie na Instagramie i na Facebooku. Jak to wygląda u Was? Bo widzę po zdjęciach, że niektórzy się totalnie nie wstydzą i jakby traktują to jako swój jakiś, no co, no możemy się pokusić o stwierdzenie, że to tak naprawdę jest nasza nerka, tak? No jakbyśmy tak bardzo uparli. To już tak z taką dozą trochę humoru, bo no ręce opadają. Jakiś czas temu rozmawiałam też z moją mamą i mówiłam jej, że być może będę musiała mieć nową przetokę na drugiej ręce i moja mama zareagowała też w taki sposób, że o Boże, jak to wyglądało będzie, druga ręka tak samo, a może trzecią ci na nodze jeszcze zrobią. Także ona też nie za bardzo się może z tym pogodzić. Jak tylko widzi moją przetokę, co prawda dzieje się to rzadko, bo mieszkamy bardzo daleko od siebie, no ale nawet jeżeli na jakimś wideokolu spojrzy czasami, to no nie wiem, no dla niej to się wydaje, że to jest takie nieestetyczne, takie no, że to jest rzecz, której się trzeba wstydzić. I mi nie jest nawet przykro. I to jest fajne, bo jakby mam takie rzeczy przepracowane i no jakoś to rozumiem, że mogą tak ludzie myśleć. Natomiast jeżeli ktoś z nas, w sensie zdializowanych, bardziej z Was, no bo ja wiadomo, że nie, ale będzie robił coś takiego, że będzie próbował tą przetokę schować przez to, że ją na przykład czymś owinie i ściśnie, to nie róbcie tak, no bo przetoki nie wolno ściskać, nie wolno używać takich rzeczy jak opaski na niej, bo ona może wtedy po prostu stanąć. Ja mam pecha, że mam jakby zdolność do tych tętniaków, skłonność raczej, nie zdolność, ale dużą rolę odegrało w tym to, że ja na początku byłam trochę zielona i pozwalałam na wysokie obroty. Dopiero później, jak się doedukowałam, to powiedziałam 350 max i ani jednego więcej, bo moja przetoka jest krótka. Jest krótka i jest szeroka, więc zawsze lepiej mi się wydaje jest ta przetoka, którą się ma tutaj na nadgarstku i wtedy ona jakby może ma takie większe pole do popisu i nie trzeba ciągle kuć na takiej niskiej wysokości jak u mnie i myślę, że wtedy jest większa szansa uniknięcia tego typu kiełbasek. Z tym Was zostawiam. Mam nadzieję, że się nie wstydzicie swojej przetoki. Ciekawa jestem, czy Wy macie jakieś pomysły, jak w tej sytuacji odpowiadać, bo nie od dziś wiadomo, zawsze Wam powtarzam, że ja się bardzo dużo też uczę od Was. Jeżeli chcecie, żebym jeszcze na jakiś temat zrobiła filmik, to proszę napiszcie mi w komentarzu. Serdecznie Was pozdrawiam, no i trzymajcie się cieplutko. Buziaki, pa pa!